Hej, hej, czytelnicza brygado. Pozdrawiam Wam serdecznie z serca Poznania, z Biblioteki Domu Bajek w gorącym sierpniu, w którym obchodzimy trzynaste urodziny poznańskiego wydawnictwa Zakamarki. Wydawnictwa wyjątkowego, wspaniałego, kierowanego przez Katarzynę Skalską, którą również serdecznie pozdrawiam i której bardzo dziękuję za zaproszenie do tych filmów. Eva Susso, z pewnością ta pani jest już Wam znana. Znana jest wszystkim młodszym czytelnikom, którzy śledzą książki Zakamarków. Eva Susso napisała taką książkę jak Lalo gra na bębnie, Babo chce, czy Binta tańczy. Zilustrował je Benjamin Chaud. Bardzo ciekawy duet, bardzo ciekawe książki. Ale chciałam Wam powiedzieć, że pani Eva Susso to nie tylko twórczyni książek dla maleńkich czytelników, ale także pisze książki dla tych, którzy zaczynają już samodzielnie czytać. Oho! sto porad dla nieśmiałych. Pierwsza część historii miłosnej, tak możemy to powiedzieć. Rolfa, który kocha się we wspaniałej, pięknej Ofelii. Ofelia pracuje w sklepie swojego taty, Ahmeda. W sklepie tym można kupić owoce i warzywa. Sklep znajduje się niedaleko miejsca, miejsca zamieszkania Rolfa, więc Rolf ze swojego okna podpatruje czasem witrynę sklepu i przypatruje się swojej ukochanej. Sto porad dla kłamczuchów to druga część tej trylogii, która została wydana już w języku polskim, ale uwaga, uwaga, w przygotowaniu będzie już niebawem. Trafi do Waszych rąk sto porad dla zakochanych. Ja trzymam jeszcze szwedzką wersję, ponieważ książka w tej chwili znajduje się w tłumaczeniu i wydawnictwo pozwoliło mi tylko uchylić Wam przed Wami rąbka tajemnicy, że już niebawem będziecie mogli poznać kolejne części tej fantastycznej historii. Rolf to bardzo ciekawy bohater literacki. Aby zdobyć serce swojej ukochanej Ofelii, przygotowuje się dosyć gruntownie, czytając książki, poradniki, jak to sprawić, co zrobić, aby troszeczkę zmienić siebie, aby ona także go dostrzegła. Jako chłopak nieco nieśmiały, trochę czasem jest wycofany i jak to zwykle bywa, gdy może się z nią spotkać, to na przykład zapomina, o czym miał powiedzieć, albo potem jest na siebie zły, bo nie wykorzystuje dobrze tej sytuacji.
Natomiast gdy jest sam i daje pofolgować swojej wyobraźni, zmienia się w bohatera. Superbohatera, który ratuje Ofelię na przykład z pożaru albo z różnych nie, trudnych i nieoczekiwanych okoliczności. Lecz pewnego dnia wydarzyła się historia, która również mrozi krew w żyłach, a wydarzyła się naprawdę. I to nic a nic nie są wymysły i wytwory wyobraźni tego chłopaka, tylko najprawdziwsza rzeczywistość. To chyba przeznaczenie skierowało kroki Rolfa i Dede, dodam tylko, że Dede to jest jego pies, w stronę sklepiku z owocami. Dochodziła ósma, panował mrok. Samochodu Ahmeda nie było na ulicy, na pewno zamknął sklep i pojechał do domu. A Rolf tak bardzo pragnął choć przez moment popatrzeć na Ofelię. Właśnie miał zawrócić, kiedy w głębi sklepu dostrzegł światło. Zaciekawiony zajrzał do środka. Rolf zobaczył, że Ahmed i Ofelia siedzą przy stole i liczą pieniądze. Utarg z całego dnia. Kiedy skończyli, Ahmed schował zwitek banknotów i drobne do teczki, po czym pospiesznie włożył płaszcz i zgasił światło. Rolf ukrył się za rogiem. Gdyby odkryli, że zakrada się pod ich sklep, spaliłby się ze wstydu. To trochę straszne tak iść przez miasto z pieniędzmi, powiedziała Ofelia. Samochód jest w warsztacie, odparł Ahmed, przekręcając klucz w zamku. Wujek obiecał odebrać nas przy Pont Neuf. Pospiesznie szli chodnikiem. Ahmed ściskał mocno uchwyt teczki. Ofelia i Ahmed skręcili w stronę Sekwany, która płynie przez Paryż. Rolf widział, jak powoli znikają w mroku. Zawahał się, czy powinien pójść za nimi. Niebezpiecznie jest wędrować z mnóstwem pieniędzy w torbie o tej porze, pomyślał. Podjął decyzję. Chodź, Dede. Będziesz z psem strażnikiem. Postaraj się poruszać szybciej niż ślimak. Mamy szansę się wykazać. Musimy dopilnować, żeby Ofelii i jej tacie nic się nie stało, zachęcił go Rolf. Rolf i Dede szli wzdłuż Sekwany w pewnej odległości za Ahmedem i Ofelią. Latarnie uliczne rozświetlały brunatne wody rzeki. Sekwanę przecina ponad trzydzieści mostów. Najstarszy nazywa się Pont Neuf. Pod niektórymi z mostów bezdomni rozkładają materace do spania, szukają tam schronienia przed deszczem. Na środku rzeki znajduje się, znajdują się dwie wyspy. Na tej większej stoi słynna katedra Notre Dame. Ofelii i Ahmedowi spieszyło się, nie rozglądali się na boki. Ulice były opustoszałe. O tej porze większość ludzi siedziała w domu przy stole. W Paryżu dość późno zasiada się do kolacji.
Ahmed i Ofelia dotarli do Pont-Neuf, a tam zwolnili i się zatrzymali. Most bielił się w ciemności. Rolf dostrzegł podejrzanego typka, który stał opierając się o poręcz mostu. Gość palił papierosa, a światło latarni oświetlało połowę postaci. Jego twarz kryła się w cieniu. Miejmy na niego oko, wyszeptał Rolf do Dede. Podejrzany typek stał w bezruchu. Prawie nie byłoby go widać, gdyby nie dym snujący się z papierosa. Rolf trzymał się w pewnej odległości od Ahmeda i Ofelii. On też wolał pozostać niezauważony. Mężczyzna na moście zaczął się rozglądać. Rzecz jasna dojrzał teczkę, którą Ahmed ściskał w dłoni. Teraz pewnie się zastanawiał, czy jest w niej coś wartościowego i jakby się do tego dobrać. Ahmed nie zauważył, że jest obserwowany. Podrygiwał nerwowo nogą i spoglądał na zegarek. Mostem raz po raz przejeżdżał samochód, ale żaden się nie zatrzymał. Ofelia stała obok taty i też czekała. To była cisza przed burzą, a potem wszystko rozegrało się błyskawicznie. Rolf zobaczył, że złodziej bezszelestnie skrada się w stronę teczki Ahmeda. Poczuł, jak brzuch ściska mu się ze strachu, ale wrzasnął ile sił w płucach, żeby ostrzec. Uwaga! Złodziej! Złodziej rzucił się na Ahmeda jednym susem, zupełnie go zaskakując i wyrwał mu teczkę z dłoni. Potem popędził przez most i zniknął w ciemności razem z teczką. Ale Ahmed się nie poddał. Ty zbóju! Pogroził złodziejowi i zac- po czym rzucił się w pościg za złodziejem. Ofelia chwyciła się za głowę. Ratunku! Ratunku! Jej wołanie usłyszał tylko Rolf. Obok przejechało kilka samochodów, ale nikt nie zauważył, co się dzieje na moście. W całym tym zamieszaniu Rolf miał poczucie zwycięstwa. Marzył przecież o takiej okazji, o szansie, by stać się najodważniejszym chłopakiem na świecie. A teraz to nie był sen, tylko rzeczywistość. Rolf i Dede podbiegli do Ofelii. Rolf wziął ją w ramiona. Jestem przy tobie, powiedział. Już nie musisz się bać. To jest tylko fragment tej bardzo bogatej i ciekawej historii. Serdecznie polecam ją do przeczytania i tym, którzy czytają już samodzielnie, i tym, którzy dopiero się uczą czytać, ponieważ dzieje się tam mnóstwo ciekawych historii. A wprawne ucho mogło usłyszeć i zauważyć, że cała opowieść rozgrywa się w mieście zakochanych, w Paryżu, pięknym francuskim, to jest stolica Francji, wspaniałe, piękne miasto. Paryż to także magiczne miasto. Miasto, które przyciąga artystów. Miasto opisywane w bardzo wielu książkach, nagrywane w filmach, malowane przez malarzy.
Miasto cud. A my dzisiaj, a właściwie ja, chciałabym zaprosić Was do tego, aby miasto Paryż stało się dla nas takim miejscem inspiracji, punktem wyjścia do stworzenia gry planszowej. Gry planszowej, która związana jest także z tą książką, z historią o Rolfie i Ofelii opisaną w tytule sto porad dla nieśmiałych. Aby stworzyć grę, potrzebny jest oczywiście pomysł, yy, potrzebna jest plansza. Planszę najlepiej robi się po prostu z kartki papieru. Ja tutaj mam taką dosyć solidną, całkiem dużą. Moja plansza została bezpośrednio zainspirowana rysunkiem z książki. Na ostatniej stronie możecie zobaczyć taki narysowany przez Benjamina Chauda plan Paryża, a właściwie jego centrum, Starego Miasta, z tymi wszystkimi punktami, które zostały opisane w książce oraz zaznaczeniem wieży Eiffla, którą na pewno kojarzycie, bo to jest właśnie symbol, który charakteryzuje to miasto. Przez Paryż przepływa Sekwana, która również pojawia się na mojej książ- na mojej planszy. Jeśli ktoś potrzebuje jeszcze innej inspiracji, polecam także książkę opublikowaną przez wydawnictwo Zakamarki Paryż, znam to miasto. Jest to książka obrazkowa, która również przedstawia Paryż w różnych jego odsłonach i różnych jego częściach. Widzicie tutaj fragment wieży Eiffla, widać katedrę Notre Dame, która również pojawi się w naszej grze. Tu mamy wieżę Eiffla, tu mamy katedrę. Tutaj akurat w środku y, muzeum. I hop! I już widzicie naszą planszę. Moja gra jest stosunkowo prosta. Ten pas trójkątów wyznacza trasę od startu do mety. Po drodze gracze mogą mijać te najważniejsze punkty paryskie, które właśnie przed chwilą y, usłyszeliśmy z opisów w książce i zobaczyliśmy w książce numer dwa. Może na przykład mieć dodatkowe zadanie albo otrzymuje w bonusie plus sześć pól, powiedzmy. Wykonałam takie rysuneczki bardzo proste i schematyczne z kartonu, a gdy dodamy do niego właśnie takie kawałki kartonu włożone pod kątem prostym, może się okazać, że nasza gra staje się grą przestrzenną i mamy dodatkowe elementy, które uatrakcyjniają to wszystko.
Oczywiście, aby grać, potrzebujemy kostkę. Do gry kostkę można wziąć z każdej jakiejkolwiek innej gry, którą mamy. Potrzebujemy też pionki. Pionki również można pożyczyć z innych gier, a jeśli mamy ochotę wykonać pionki samodzielnie, możemy wykorzystać na przykład korki do wina. Ja na górze narysowałam serduszka, bo jednak bądź co bądź jest to historia miłosna. Jest serduszko niebieskie, czarne i zielone. I w ten sposób mogę te pionki ustawiać w różnych miejscach. Pionki możemy, takie pionki korkowe możemy zastąpić na przykład guzikami albo kamieniami. Może być kamyczek też z serduszkiem niebieskim, yy, zielonym, niebieskim albo czarnym i to także mogą być nasze pionki. Wszystko to, yy, co wybierzecie, zależy tylko i wyłącznie od Waszej wyobraźni. Ja postanowiłam stworzyć aż trzy, właściwie jest pięć bonusowych miejsc, ale trzy z tych moich bonusowych miejsc będą miały formę trójwymiarową, czyli stawiam tutaj jeszcze na naszej mapie katedrę Notre Dame. Nie, przepraszam, ona stoi tutaj. Oraz Pont Neuf, na którym rozegrała się ta mrożąca krew w żyłach historia ze złodziejem. Jak ona się skończyła, też musicie sprawdzić sami, sięgając po książkę. Proszę bardzo, jest i most. Moja gra jeszcze nie jest oczywiście dokończona. Mogłabym kolorować i rysować ją jeszcze długo i długo. Jest to zaledwie punkt wyjścia i taki proces, który się rozpoczął. I mamy nadzieję, że zainspirujemy Was także do tego, aby tworzyć własne gry właśnie nawiązujące do treści książek. Ja tutaj także dałam takie zadanie, że zielone trójkąciki oznaczają takie zadanie, które wymaga odpowiedzi na pytanie związane z książką, co także sprawdza, jak uważnie czytamy. Dzisiejsze nagranie będzie jeszcze dla Was dostępne później, także można zacząć dzisiaj, można wrócić do tego pomysłu chociażby za kilka dni, a może nawet za kilka tygodni. Za każdym razem, kiedy będziecie mieli ochotę coś takiego zrobić, będziecie mogli jeszcze raz zajrzeć, aby ewentualnie zasięgnąć takiej inspiracji. Raz jeszcze przypomnę, nasze dzisiaj, nasz dzisiejszy film zainspirowały te książki. sto porad dla nieśmiałych, Eva Susso, Benjamin Chaud, który jest autorem ilustracji, sto porad dla kłamczuchów oraz ta, o której Wam wspomniałam na samym początku. Jeszcze nie mogła nas zainspirować, ponieważ nie mieliśmy, przynajmniej ja nie miałam okazji jej przeczytać, ale jestem bardzo ciekawa tego, co będzie w środku. sto porad dla zakochanych, książka obecnie w tłumaczeniu.
Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Może ktoś podzieli się i będzie chciał podzielić się z zdjęciami czy filmami ze swoich gier na profilu Zakamarków. Można wysyłać do wydawcy swoje realizacje i Wasze dzieła. Byłoby nam bardzo miło. Ja tymczasem jeszcze raz i pewnie setny raz i pewnie będę to mogła składać jeszcze jutro, pojutrze i za rok, i za kolejne lata. Życzę Wam, drogie Zakamarki, sto lat i bardzo dziękuję za te wszystkie piękne książki, które mogę dzięki Wam czytać. Wszystkiego najlepszego!